Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale Basi to Pasi. Dzisiaj zapraszam na krótki filmik, będzie to haul zakupowy z zakupami dla dzieci. Jeżeli obserwujecie mnie dłużej, to wiecie, że takich zakupów na ogół nie robię, bo dzieci mają ubrania po rodzinie, w dobrym stanie, więc po co przepłacać. Natomiast kilka rzeczy im brakowało i od razu mówię, że postaram się znaleźć wszystkie te ubrania i Wam podlinkować, napisać chociaż numer referencyjny na dole w opisie tego filmu. A mówię postaram się, ponieważ są to rzeczy, których sama nie kupowałam, tylko po prostu babcia miała życzenie, chciała coś kupić, właściwie dziadkowie, dla wnuków i wiecie, po prostu ja tylko jako mama, która się orientuje, czego brakuje, a co jest, czego nie potrzeba, dawałam znać, w którym kierunku można iść. Natomiast same wybory były babciowe, że tak to powiem, ale u nas babcia ma styl, młoda babcia, także wiecie, wszystko na czasie. Jeśli chodzi o moje dzieci, córka ma 4 lata, synek ma 2 lata, także będą to takie zakupy dla czterolatki, która nosi rozmiar 116 mniej więcej i dla dwulatka, który nosi jeszcze rozmiar 86. Także daję Wam znać. Zakupy w 95% są z H&M-u, 5% będzie to Allegro, ale wszystko już na bieżąco w dalszej części filmu Wam wytłumaczę. To co? Zapraszam do oglądania. Zacznę może od ubrań dla córki, bo to zawsze jest takie bardziej, wiecie, fajniejsze, myślę, dla nas kobitek, dla dziewczynek naprawdę ta moda jest rewelacyjna. Jeżeli chodzi o ubrania dla córki, to coś, czego nam na pewno brakowało i stwierdziłam, że chociaż jedna sztuka się przyda, to spódnica. Z tego względu, że my już weszłyśmy w ten wiek, znaczy moja córka weszła w ten wiek, że wiecie, ma jakieś tańce, nie tańce, koleżanki też mówią, co tam mają, pokazują sobie te ubrania. Średnio mi się to podoba, staram się jej tłumaczyć, że wygląd to nie wszystko, wiecie, liczy się wnętrze. Ja jej zawsze mówię, że ładnym się jest, kiedy się ma ładne serce, ale wiecie, mimo wszystko ona ładnie chce wyglądać, no i gdzieś te spódnice tiulowe się za nami ciągną w przedszkolu. Jedną miała, bo kupowałam jej na bal przebierańców, natomiast no, brakowało jej czegoś takiego, co będzie jej do wszystkiego pasowało. I tutaj bardzo fajną babcia znalazła, jeszcze ze mną się też komunikowała, że tak powiem. Teraz mam sztuczne oświetlenie, w ogóle dajcie znać, czy nie jestem prześwietlona, albo ubrania, także wiecie, one są trochę rozjaśnione, natomiast ona ma, ta spódnica, piękny kolor takiego brudnego różu, takiego pudrowego różu nazwałabym. I bardzo ładnie się mieni. Tutaj mamy taki materiał, nie wiem, czy teraz to zobaczycie, taki jakby brokacik, tak to można nazwać. Co prawda przed pierwszym praniem on się troszeczkę sypał, więc trzeba na to uważać, ale później już nie. Spódnica jest na gumkę. Jeżeli chodzi o rozmiar, tutaj chyba mamy, bo właśnie w H&M trzeba uważać, tam są często połówkowe, tak, 110 na 116, jak najbardziej jest dobra. Moja córeczka jest taka szczuplutka, raczej wąziutka, więc dobrze, że to nie jest stricte 116, bo mogłoby być za duże. Także jak najbardziej się sprawdza, ma podszewkę, także czego chcieć więcej. Naprawdę bardzo fajna, z przodu kokardka, mogę Wam polecić. One były jeszcze w innych kolorach, wiem, że była taka tęczowa, różnokolorowa, natomiast tutaj wspólnie z babcią stwierdziłyśmy, że ta będzie pasowała do wszystkiego. Córka powyrastała ze spodni i co prawda ja chciałam dresy, dresów akurat się nie udało dorwać, ale udało się w H&M kupić leginsy, natomiast leginsy takie cieplejsze. O, tutaj moje włosy, sorry.
I tutaj mamy taki trójpak, już widzę, że nam przekłamuje jeden kolor, bo to nie jest taki ceglasty, tylko to jest taki piękny, bordowy, ciemniejszy odcień. Także musicie wziąć pod uwagę, że lampa, oświetlenie troszkę te odcienie wyostrza. Mamy taki trójpak, fajnie, że te leginsy wszystkie, może te najjaśniejsze pokażę, mają właśnie taki meszek. Są tutaj takie cieplejsze, tak jak mówię, z takim meszkiem, więc powinny, znaczy fajnie one się sprawdzają, bo moja córka już wiele razy w nich chodziła, non stop w nich chodzi i wiecie, piora chodzi, piora chodzi. Sprawdzają się zimą czy jesienią. Tutaj mamy rozmiar akurat 110 i o dziwo były dobre. U mnie córeczka ma raczej długie nogi, ale to daję Wam znać, że te leginsy też są dłuższe. No i tak jak tu widzicie, jedne mają taki pudrowy, różowy kolor, oczywiście róż, i są w jednorożce. Jedne są czarne w motylki, w takich pastelowych kolorach są te motylki. No i ostatnie, tak jak mówię, tutaj jedyny kolor jest przekłamany, bo to nie jest taki mikołajowy, taki ceglasty, tylko to jest takie bordo-czerwone wino, może tak, zgaszony odcień. Zgaszony odcień w takie złote gwiazdeczki. Wszystkie bardzo, bardzo fajne. Co dalej, co dalej, co dalej? Koszulki. Akurat jeżeli chodzi o koszulki, to na jakiś niedobór moja córka nie, wiecie, nie narzekała, no ale babcia chciała coś jeszcze dokupić. Więc mamy dwie koszulki. Pierwsza, która o, pasuje do mnie, matchy matchy. Ma trochę inny, mają trochę bardziej wypłowiały kolor koszulki wrzosu. Tu jest taki bardziej lila, taki, nie, może ja mam bardziej lila, to jest bardziej wrzos. Troszkę ciemniejszy, z takim srebrnym motylkiem, też bardzo ładna koszulka i tutaj mamy też łamany rozmiar 110 na 116. Daję tylko znać, że jak są te łamane rozmiary, to raczej idą w tą większą stronę, przynajmniej 110, 116 to idzie bliżej 116, chociaż jeszcze nie do końca, ale takie to jest troszeczkę, wiecie, zawyżone. Z długim rękawem, bardzo przyjemna, przyjemnie się pierze, bardzo milutka bawełna, także taką koszulkę mogę Wam polecić. Też pasuje do wielu stylizacji, w tym do spódnicy. A druga koszulka, która jest noszona już była w ciągu tych 2 tygodni, to mam wrażenie, że co drugi dzień, chociaż na początku miłości nie było. Tu też mamy rozmiar 110 na 116, jest to koszulka też w takim brudnym różu. To już taki brudny róż, nie pudrowy, chyba z kotkiem. Nie wiem, to są różne zdania. Dziadek twierdził, że to lisek, no jak dla mnie to jest kotek po tych wąsach, można poznać i takich uszach. Chyba kotek. No, też z długim rękawem, taki sam materiał jak tamtej, bardzo, bardzo przyjemna, bawełniana, także jak najbardziej godna polecenia. I ostatnia rzecz z H&M-u, którą też Wam mogę polecić dla dziewczynki. No dla mnie trochę taka rzecz, a jeszcze jedna, tylko że się suszy, jej nie wzięłam, to może od tego zacznę. Dwie rzeczy jeszcze takie babcia kupiła, powiedziałabym stricte modowe. Z odzieży dostała córka leginsy, leginsy typu Grease, tak bym to powiedziała, z tego filmu, z tego względu, że to są leginsy cienkie, z takiego woskowanego materiału. Myślałam, że jej się nie spodobają, z tego względu, że moja córka raczej ma taką nadwrażliwość dotykową i ona nie lubi takich rzeczy, które są za obcisłe, za blisko jest materiał, ale o dziwo w nich wchodzi. Jedyny minus tych leginsów, że one są chłodne, tak? No to nie jest coś, co nas będzie grzało, więc na to trzeba zwrócić uwagę, żeby koszulka była jakaś dłuższa, podkoszulek czy kurtkę, żeby dziecko miało dłuższą, żeby tam nic nie przewiało. Ale tak jak mówię, córce się one podobają. Nie pamiętam rozmiaru, one chyba są 116 już.
I to jest lepiej, bo mówię, one są obcisłe, jak się je wkłada, to tak nie idzie aż tak szybko. I ostatnia rzecz też modowa z akcesoriów, to córka dostała torebkę. No u nas babcia wie, że córeczka moja torebki uwielbia, co prawda wiecie, no i tak rzadko nosi, raczej w domu, no ale lubi. Tutaj mamy taką modową, <laughs> jak dla mnie, bo to jest taka pikowana, wiem, że one chyba były modne dla starszych osób, to znaczy w sensie dla dorosłych, normalnych kobitek w moim wieku, chyba w zeszłym roku albo jeszcze w 2020, nie pamiętam. W najmodniejszym chyba kolorze tego sezonu, bo teraz chyba właśnie fiolet wrzos ma być modny w 22. Dajcie znać, czy się nie mylę. Bardzo przyjemna, całkiem taka, wiecie, można ją wypełnić. Jeżeli chodzi o tą torebkę, ona jest taka mięciutka, zgina się, łatwo się ją przechowuje. Ok, jeżeli chodzi o córeczkę, to jeszcze na koniec tylko te zakupy, o których wspominałam, na chwilę sobie opuścimy H&M. Zakupy z Allegro. Jak wspomniałam w dzisiejszym filmiku, moja córka ma nadwrażliwość dotykową, czyli raczej nie przepada, jeżeli rzeczy są, wiecie, mają metki, mają jakieś szwy takie bardziej wystające, jakieś nitki i tak dalej. Więc często mamy kłopot z rajstopami. Tutaj babcia znalazła bardzo fajne, ponieważ na H&M-ie na wyprzedażach nic się nie udało kupić. Albo były takie strasznie cienkie, albo były niepolecane przez jakichś tam rodziców. Też na H&M-ie Wam polecam czytać komentarze, opinie o produkcie i miały słabe opinie. A te kolory, które chciałam, które były takie grubsze, no to były niedostępne niestety w jej rozmiarze. I babcia wpadła na pomysł, żeby znaleźć na Allegro i super. I mamy dwa różne rodzaje rajstop, to nam strasznie szeleści. Jedne są, to chyba polscy producenci z firmy Wola, Wola, tak, Wola, basicowe w kolorze takim różowym, tylko tam folia się świeci. Mocno różowe i one są, o ile dobrze pamiętam, w 100% bawełniane, czyli takie grubsze na zimę, tak, made in Poland. Grubsze na zimę, ale bardzo fajne. Firma z systemem jakości certyfikowanym ISO 9001, także super. I to jest pink, jakość pierwsza premium, 85% bawełna, 13 poliamid, 2 elastan. Bardzo przyjemne, takie grubsze zimowe. A drugie, które może nie są takie grube, ale też są przyjemne i wcale nie są prześwitujące, to są te rajstopki i one są z firmy Agatka, chyba tak, Agatka, tak, Agatka. I one są z wiskozy, także bardzo fajne, nie pamiętam tylko czy w 100% nie, tu mamy 65% wiskoza, 31% poliamid, 4% elastan. Także też bardzo, bardzo przyjemne, mogę Wam polecić. I jeżeli chodzi tutaj o rozmiarówki, to tu mamy rozmiar 116 do 122 i są dobre na moją córkę. A tutaj mamy rozmiar pam, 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 16 na 122, chyba też tak, tak mi się wydaje. Chyba też taki rozmiar. Też Wam mogę polecić, tutaj akurat mamy taki bardzo jasny pudrowy róż w tym opakowaniu, bo nie patrzcie na tą dziewczynkę, to zawsze jest ten sam obrazek. A drugie mamy takie właśnie mocniejsze różowe, jak te. Bardzo fajnie się sprawdzają. Jedyne co, to daję Wam znać, że no, jak tu są rajstopy wiskozowe, nie zróbcie mojego błędu, bo ja nie zauważyłam i na szybko wrzuciłam je z pozostałym praniem do suszarki bębnowej, a wiskoza nie lubi się z suszarką bębnową. Będziemy patrzeć, czy się da radę odratować, czy się skurczyły, no bo tak się dzieje w suszarce bębnowej, także mea culpa, ale przestrzegam Was, żeby jednak prać, ale suszyć, tak wiecie.
Standardowo. Przechodzimy sobie do ubrań dla syncia. One są przepiękne, więc może źle powiedziałam, że wiecie, dla dziewczynek są tylko takie ładne. Nie, dla chłopców też można kupić coś bardzo ładnego. I tu, żebyście się nie zdziwili, ponieważ jeżeli nie jesteście fanami Kubusia Puchatka, no to te rzeczy Wam się nie spodobają, bo większość właśnie jest to kolekcja Kubuś Puchatek dostępna w H&M-ie. To już wszystko mamy z H&M-u. Pierwsza rzecz to jest taka koszulka, mój syncio dostał, która myślę, że spokojnie większość tych rzeczy mogą być uniseksowe i dla dziewczynki, i dla chłopca. Ona jest w takim ładnym kolorze, no właśnie, to jest taki brudny róż, typowy taki brudny róż z Kubusiem Puchatkiem i prosiaczkiem. My mamy rozmiar, tak jak Wam mówiłam, 86 i fajnie, bo do kompletu dostał też spodenki. Tutaj mamy fajne takie spodenki na gumeczkę, długie. I ja Wam powiem, że my po prostu traktujemy to jako piżamę. To idealnie się sprawdza, ponieważ ten materiał jest taki cienki, ale nie jest przezroczysty, jest taki oddychający, bardzo przyjemny. I właśnie miałam sprawdzić przed nagraniami, co to jest za materiał i widzicie, nie sprawdziłam, tak się przygotowałam. Także teraz sobie na szybko na metce zobaczę. 100% bawełna. A, o dziwo bawełna, ale powiem Wam, że to tak troszkę w dotyku przypomina mi wiskozę. Jedyna rzecz to też nie wiem, czy ta piżama aż tak się lubi z suszarką bębnową, albo nie nastawiać na takie, wiecie, maksymalne wysuszenie w 100%, bo mam wrażenie, że przez to troszeczkę ona nam się skurczyła tak bardzo delikatnie, może tam z kilka milimetrów, ale jednak. Natomiast jest milusia, wspaniała i mój synek się cieszy, że on też ma, wiecie, piżamę, tak jak siostra. Kolejna rzecz, o tu mam jakiegoś paprocha, sorry. Kolejna rzecz, już zostajemy w temacie Kubusia Puchatka. To jest też koszulka, już Wam pokazuję na wieszaku, żeby to jakoś wyglądało w miarę schludnie. Tutaj w ogóle, jeżeli chodzi o górę tej koszulki, to oczywiście mamy ten nap, zatrzask, akurat jeden, żeby łatwo to było włożyć. Tutaj też z zatrzaskiem kolejna koszulka Kubuś Puchatek w kolorze beżowym tym razem, z jednym z bardziej takich znanych cytatów z Kubusia Puchatka, tak? Także tak jak mówię, beżowa, z tyłu nic nie ma, a z przodu ma Kubusia Puchatka z prosiaczkiem, którzy się przytulają, też rozmiar 86, też bardzo przyjemna bawełna. Druga rzecz mega podobna do tej, też w takim identiko kolorze, tylko to jest taka, można powiedzieć, już bluza, niby bluza, też tutaj na dwa zatrzaski, tutaj mamy akurat dwa. I tu już jest i Kubuś Puchatek, i prosiaczek, i kłapouchy, i tygrysek. To ja bym powiedziała, że to jest taka grubsza bluzka. Znaczy na wiosnę może być bluza, a teraz jeżeli jeszcze chcecie kupić, to idealnie się sprawdzi właśnie na ten sezon zimowy jako taka grubsza koszulka na jakieś spacery, czy na jakieś wyjścia po prostu z domu. Fajnie wygląda, z drugiej strony jest łysa, <laughs> że tak powiem, nic nie ma. I tu też mamy rozmiar 86. I dwie ostatnie rzeczy, tak, dwie ostatnie, które chcę Wam pokazać, też są dwie koszulki. Jedna, w której synek już kilka razy był, uwielbiam go, ja w ogóle lubię taki styl, wiecie, taka sportowa elegancja. I to jest taka koszulka granatowa, nie pamiętam tylko, czy to był dwupak, czy nie był dwupak, więc zaraz sobie to sprawdzimy najwyżej, tak jak mówię, podlinkuję Wam. I to jest taka bluzka, o czemu to się tak jakoś odznaczyło, nie wiem dlaczego. Jakoś się tak zgniotło, wygląda jak plama, ale tu nie ma plamy. Chyba, albo i jest. Oh no.
To jest plama. No mój syn się czymś pobrudził, chyba mandarynką. Ja powiedziałam, że to się spierze, bo ciemna koszulka, a się okazuje, że chyba nie. No na mandarynki trzeba uważać. No fajnie. Tak, rozmiar 86, no koszulka jest przepiękna, gdyby nie ta plama niestety, bo jest z takiej prążkowej dzianiny, to też jest, o ile dobrze pamiętam, bawełna, ale w takie właśnie prążki, więc bardzo, bardzo przyjemna, z guziczkami. No jedyne co te guziczki, wiecie, trzeba odpinać, zapinać, bo nie są napy, ale to nie jest jakiś problem, te guziczki są dwa, też rozmiar 86. Zaraz Wam powiem, jaki to jest materiał, no i niestety szkoda, że ona jest pobrudzona, kurczę. Tak, bawełna, 100% bawełna, bardzo przyjemna koszulka, bardzo, bardzo ładna. Dlaczego ona ma plamy? I ostatnia rzecz, która jest szansa, że była w dwupaku z tą koszulką przed chwilą, co pokazywałam. Ta na pewno jest świeżutka, nieśmigana, bez plam, bo synek jeszcze w niej nie chodził. I to już można powiedzieć taka z myślą o wiośnie. Jest to koszulka biała w takie paseczki. Paseczki są musztardowe, bym powiedziała, bo to nie jest ani beż, ani brąz, tylko taka musztarda. W paseczki musztardowe, tutaj mamy kieszoneczkę, także też fajna, rozmiar 86 i dwa guziki z boku. Szkoda, że nie napy. Tylko guziczki, jest szansa, że właśnie stamtąd była w dwupaku, ale i tak bardzo fajna, bardzo mi się podoba, tak jak mówię, w takim klimacie już nawołującym troszeczkę wiosnę. Dobrze kochani, to już było wszystko, co w tym haulu chciałam Wam pokazać. Koniecznie dajcie znać, czy moje zakupy Wam się podobały. Jeżeli tak, to kciuk do góry mile widziane. Jeżeli filmik Wam się podobał, to kciuk też mile widziany. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, chcecie być ze mną na bieżąco, a u mnie głównie są treści pielęgnacyjne, makijażowe, trochę wnętrz i trochę właśnie zakupów dla dzieci, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, bądźcie też na bieżąco ze mną na Instagramie, gdzie serdecznie Was zapraszam. Pojawiają się częściej posty, jakieś rolki, zabawne też rzeczy z życia codziennego. A jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik, to już by było wszystko. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Żegnam się, życzę miłego dnia. Buźka, pa pa!